Słuchajcie mnie wyspy w milczeniu. Stańcie w oczekiwaniu narody, niech się zbliżą i przedstawią swe racje. Razem zacznijmy dysputę. Kto wzbudził na Wschodzie tego, którego kroki znaczą wyzwolenie, i wezwał Go do swej służby? Kto oddał Mu narody i królów poddał Jego mocy? Jego miecz w proch ich ściera. Jego łuk rozprasza ich jak plewy, ściga sam wychodząc cało, jakby stopami nie dotykał drogi. Kto to sprawił? Kto tego dokonał? Ten, który od początku wzywa ludy. Ja, pan, jestem pierwszy, ja będę też z ostatnimi. Ujrzały to wyspy i bardzo się przeraziły. Zadrżał cały świat. Wszyscy zbliżyli się i nadeszli. Jeden pomaga drugiemu i mówią do siebie nawzajem odwagi. Rzeźbiarz zachęca złotnika, a ten, co młotem wygładza, tego, który kuje. O spojeniu mówi: jest dobre i przytwierdza gwoźdźmi, aby się nie chwiało. Lecz ty, Izraelu, jesteś moim sługą. Jakubie, którego wybrałem, Potomku Abrahama, którego obdarzyłem miłością. Ciebie wzywałem z krańców ziemi i z jej zakątków cię wezwałem. I powiedziałem ci: Jesteś moim sługą. Wybrałem cię i nie odrzuciłem. Nie bój się, bo ja jestem z tobą. Nie lękaj się, bo ja jestem twoim Bogiem. Umocnij cię i będę pomagał tobie. Tak będę cię wspierał, mą prawą ręką niosącą wyzwolenie. Oto zawstydzeni będą i pohańbieni wszyscy, którzy przeciwko tobie się srożą, będą zgładzeni i zginą ci, którzy cię zwalczają. Szukać będziesz tych, którzy walczą z Tobą, lecz już ich nie znajdziesz. Ulękną zagładzie i unicestwieniu ci, którzy z Tobą walczą. Ponieważ Ja, Pan, jestem Twoim Bogiem, tym, który mocno ujął Cię za prawą rękę, który Ci mówi: Nie bój się, ja pomagam Tobie, nie bój się, Robaku i Jakubie, nieboraku Izraelu. Ja jestem Twoją pomocą, wyrocznia Pana, jestem Twoim odkupicielem, święty Izraela. Oto zamieniłem Cię w sanie mocarskie. Nowe uzbrojone w zęby Będziesz mucił i kruszył góry, A wzgórza zetrzesz jak plewy. Przewiejesz je, a wiatr je uniesie I rozmiecie je gwałtowny wicher, A ty rozradujesz się w Panu, Będziesz się chlubił Świętym Izraela. Ubodzy i biedni poszukają wody, ale jej nie ma, i język wysechł z pragnienia. Ja, Pan, im odpowiem. Ja, Bóg Izraela, ich nie opuszczę. Na bezdrzewnych wzgórzach każę wytrysnąć strumienią, a pośród dolin krynicą. Pustynię zamienię w jeziora, a bezwodną ziemię w zielone oazy. Na pustyni posadzę cedry, akacje, mirty i drzewa oliwne. Za drzewiem stepcyt prysami, wiązami i bukszpanami. Żeby zobaczyli i poznali, wzięli sobie do serca i zrozumieli wszyscy, że ręka Pana tego dokonała i stworzył to święty Izraela. Przedstawcie swoją sprawę, mówi Pan, podajcie swoje dowody, mówi król Jakuba. Niech się zbliżą i nam oznajmią to, co nastąpi. Powiedzcie, jaka była przeszłość, a weźmiemy to sobie do serca. Przepowiedzcie to, co ma nadejść, abyśmy sprawdzili, czy będzie tak potem. Ogłoście, co stanie się później, a przekonamy się, czy jesteście bogami. Zróbcie cokolwiek dobrego lub złego, abyśmy patrzyli na to przejęci lękiem. Otóż jesteście nicością, i wasze dzieła są niczym. Wybierać was jest rzeczą ohydną. Wzbudziłem go na północy i przybył. Na Wschodzie wezwie moje imię, rozdeptał władców jak błoto, jak garncarz, który rozgniata glinę. Kto zapowiedział to od początku, abyśmy o tym wiedzieli? Kto z wyprzedzeniem to ogłosił, abyśmy mogli stwierdzić, że miał rację? Nikt nie ogłosił, nikt nie obwieścił, nikt nie słyszał, że o tym mówiliście. O tych wydarzeniach usłyszał wcześniej syjon. Zobaczcie, to właśnie się dokonuje. Jerozolimie daję zwiastuna dobrej nowiny. Rozglądam się, lecz nie ma nikogo. Żaden z nich nie potrafi doradzić. Jeśli chcę zadać pytanie, nikt nie odpowiada. Otóż oni wszyscy są nicością i niczym są także ich dzieła. Wiatrem i pustką posągi ich bożków.